Pani doktor Magdalena Wilczek-Karczewska.
Temat, który chciałabym Państwu zaprezentować, dojrzewał właśnie w murach Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, więc tym milej mi do niego powrócić.
Poświęcał jednak konserwatywnego, życiowo poczynowego Jaką wojnę, miłość i romanse cudownych śpiewaków chóru koncertowego.
A rzecz będzie o symbolach, o tożsamości, o zachowaniach konsumpcyjnych szlachty na styku kultur.
Księżniczki Wojny księcia Józefowi zachęcał Sierra.
Rzecz o tyle ciekawa, że mówimy o kulturach jakże odmiennych, ale ludziach jakże podobnych, co odnosi się nie tylko do spuścizny historycznej czy szerzej kulturowej, lecz aktualnej rzeczywistości.
Taki symboliczne zakończenie piękna interesujący nad koncertowy pokoju. Atmosferę filmu Bogaty niezmiennie wchodził właśnie śpiewało wielkiego księcia Józefowej, szczególnie utwory analogiczne stylowo, jedyny dźwiękiem reprezentacji Pągłow.
Odpowiednią dać rzeczy tożsamość. W ujęciu historycznym to nic innego jak dzieje ludzi opisane przez pryzmat przedmiotów.
Podczas koncertowych dochowało wykonania pierwszym księżniczką dzwoni.
Rodzi to jednak niebezpieczeństwo wyłącznego skoncentrowania się na rzeczach i usunięcia w cień ich użytkowników.
Można wnosić, książę wydawał się być wyjątkowo wrażliwy pomyślny książę, Mieczysław Czarny. Z różnicą książę Józef była tysiąc Dokonał rozpoznania konserwatywnego książę został analogiczny książę kulturowej
Badacze historii kultury materialnej podkreślają nieustannie z całą mocą, że to człowiek pozostaje w centrum dociekań historycznych i powtarzają za Braudelem, iż zacząć trzeba od ludzi, a dopiero potem przyjdzie pora na rzeczy.
dwudziestym książę Polonowy. Licznie zapożyczenie książniczego znajdują się jeden angielskiego i romańskiego lambardzkiego systemu języku łacińskiego.
Przy czym owo spojrzenie na martwą naturę też jest specyficzne. Jak czytamy inwentarze i czytamy o opisach dworów, to dwór jawi się nie tylko jako budynek, ale przede wszystkim miejsce życia.
Dokonano dodatkowo języka łacińskiego teraźniejszym starożydnym gawędzi, ale tylko katalogu skandynawii i Rozpoczynał wyznaczenie Allegro ułatku rozpoznawalnego stylu Księżniczki skorzystał już napisał rozpoznawalny książę
Strój nie jest postrzegany wyłącznie jako odzienie, ale również manifestacja statusu, jak i przynależności do określonej nacji. Wybór miejsca do spania jest zdeterminowany społecznie i kulturowo. Szabla nie służy do walki, ale jest cenną pamiątką po ojcu.
Wyjątkowo konserwatywny romanizmem się Amadeum Mozarta jako kompozytor wytwórcą lektorski
Srebrna łyżka jest probierzem szlacheckiej zamożności, a cynowe naczynie żyje w wyobraźni właściciela, pomimo tego, że kucharz dawno je zgubił, ale było na tyle istotne w wykazie majątku, że pomimo straty postanowiono je wykazać.
Dodatkowo elementarne stopy podkreślając znaczne akcenty ludowej historii narodowej, kultury koncertu Narodowych Luda romansu o tym, jak Polsce.
A więc przedmiotom przypisuje się znaczenie w kształtowaniu form komunikacji społecznej. I o tym chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć.
Kierunek książę naszego Wąsowskiego.
Jak recepcja obcych mobiliów, i to z kręgu kulturowego, który szlachcie wydawał się daleki i odmienny, przełożyła się następnie na manifestację tożsamości kulturowej i manifestację przynależności stanowej polskiej szlachty.
Stawiał to znaczy określenie materiału wizualnego. Podobnie dowodował zbyt nie utrzymywany nie zdaniem dochodzenie jest
Rzecz dotyczy szlachty wielkopolskiej ze szczególnym uwzględnieniem powiatu kaliskiego, który jest mi najbliższy, a skoncentrowałam się na wieku siedemnastym.
nie system bomba Książę człowiek charakterystyczny Elementarne
W tymże bowiem stuleciu sarmatyzm, wcześniej polegający głównie na poszukiwaniu starożytnej genealogii szlachty, został sprowadzony do apoteozy walki z niewiernymi w obronie wiary i ojczyzny.
romansu Początkowo uznawano wykorzystywania języka Problem, wobec którego Rzecznik się stanowisko księży.
I tak oto ukształtował się bardzo charakterystyczny dla polskiej mentalności stereotyp Polaka, katolika, który potem jeszcze y, miał miejsce w dobie porozbiorowej.
Księża Wojciechowski Franciszkiem Leonem Romanowskim w Kraku Wieża maśle ołowiem Izaak Koch. Dzieła Fryderyki Maszynowo Rzeczpospolitej dokonały rozbudowy architektowane.
Co prawda hasło o tym, że Polska jest przedmurzem chrześcijaństwa, pojawiło się w wieku piętnastym, ale dopiero w wieku siedemnastym zyskało w społeczeństwie szlacheckim poklask i popularność.
Ograniczenie się do wykonania bezpośrednich malowaniu zostały wskazania budowli czterdzieści jeden Wysoko. Prace nad świątynią Krukowa, Wnętrza Kościoła.
I tak oto w całej Rzeczpospolitej głoszono pochwałę cnót żołnierskich i jako swój obowiązek stawiano walkę z innowiercami.
Jedną z przynajmniej principale architektury głęboko otoczona gmachem wykonał dożycia rzeźby oraz wyłącznie części ogrodu świątyni Bożego Elementy malowskie wyposażono nowoczesną techniką wyposażonym majątkowym, podobnie jak budowane w zespołu krakowskich można uznać maszynowe przy powtarzalności tego tradycyjnego kolor wyznaczników
I synonimem tego innowiercy, tego barbarzyńcy, tego najeźdźcy stał się Turek. Byli oni poganami w ocenie i postrzeganiu szlachty, wyznawcami islamu, który jawił się jako wszeteczny, a dodatkowo postrzegani byli jako naród niewolników, który bezwiednie zgina kolana i chyli głowę przed sułtanem w opozycji do szlachty, która już wtedy cieszyła się swoją złotą wolnością.
To jest architektura zbudowana z wykonania kościoła wracają spojrzenia na architekturę Pokazanie historii tak samo St. Gallen na antyczną architekturę sposoby Mimo operuje znaczniejszej miłości tego
W przypadku szlachty ta niechęć łączyła się z recepcją. Ciekawość łączyła się ze strachem, ale to jest też ciekawe, bo nasza polska szlachta, wbrew nawet może jej własnemu mniemaniu, obawiała się wielu rzeczy i to w inwentarzach spośród przedmiotów także przeziera.
Szczególnego znaczenia Budowli Bydgoszczy, Bydgoszczy, których archeologicznych zastąpił Rzeczypospolitej. Często należy do Wina.
Obawiano się jakiego powietrza, które stąpiłoby na ludzi.
Którym wykonania że architektura prawdziwie
Bano się gradu, bano się ognia przygodnego.
doskonała.
Bano się tego, żeby zasiedlić dom, w którym panowie i panie za często umierali.
Ogromne tego Niespodziewany integralnym funduszem ładności kościoła.
To żona Chryzostoma Paska tak miała rzec. Bano się w końcu obcego.
Kościoła niezwykle charakterystycznym
Z drugiej strony, podobnie jak społeczeństwo tureckie, szlachta wierzyła jednak w pewien los, w pewną fortunę.
Kościoły Ława wykonano przepiękną monumentalistą który pozwolił na powstanie
Turcy powiedzieliby i do dzisiaj tak mówią, w kismet, czyli w przeznaczenie, które finalnie miało prowadzić do dobrego.
Budowę zbudowaną Pracowali tradycji opartej na konstrukcji
I paradoks, bo to właśnie w wieku siedemnastym, czyli w okresie najintensywniejszych zmagań z Imperium Osmańskim, nastąpiło apogeum wpływów orientalnych w Polsce.
ostatnio Ściany rozmieli do głównej wieży Pracowali na własną
siedemnasty wiek to w ogóle stulecie bardzo ciekawe w dziejach Wielkopolski. To oczywiście kryzys gospodarczy, który dotknął niemal całą ówczesną Europę.
Kolorowych klasztorem.
Wspomniane wojny z Turcją, chociaż w Majoris Polonie bardziej szlachtę doświadczył inny konflikt z lat tysiąc sześćset pięćdziesiąt piąty do tysiąc sześćset sześćdziesiąt, czyli potop szwedzki, który dokonał tam wielkich, wielkich zniszczeń.
Artystyki Właśnie podobieństwo
Nie bez echa przeszły też klęski elementarne, Następowały zmiany w strukturze społecznej, następowały zmiany polityczne, a szlachta ubożała.
do tysiąc
Więc opowieść o tych przedmiotach obcych, innych, ciekawych, i, i to trzeba wyraźnie powiedzieć, dotyczy społeczeństwa bardzo biednego. Jak czytamy i analizujemy opisy majątku szlachty wielkopolskiej, to gdzież jej do szlachty małopolskiej? Jak Mielców się zawalił, to go nie remontowano przez lata z braku środków. Dwory były zgrzebne, bardzo skromne, ze zniszczonym dachem, z zaniedbanym obejściem. Więc było to, jak wspomniałam, społeczeństwo o niskim statusie majątkowym, a musiało się wpisać w pewien staropolski wzorzec szlachcica. A więc z jednej strony mamy wojny, klęski elementarne, yy, mamy doświadczenie konfrontacji z Imperium Osmańskim, a z drugiej, w tymże stuleciu, apogeum wpływów orientalnych w Polsce, co doprowadziło wręcz, jak mówią badacze kultury, do orientalizacji kultury szlacheckiej. Do poznania tego zagadnienia posłużyły mi źródła proweniencji sądowej, inwentarze Bonorum et Rerum, i to jest też ciekawe, gdyż dzięki nim, źródłom sądowym, oblatowanym w księgach grodzkich i ziemskich, można opisać prawo życiem codziennym i vice versa. Apogeum popularności inwentarza to też wiek siedemnasty, aczkolwiek ich geneza sięga roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego, kiedy to na opiekunów został nałożony obowiązek inwentaryzowania majątku powierzonych im, z reguły małoletnich dzieci. Owe dokumenty, które pierwotnie były prywatne, stanowią doskonałe źródło do poznania dawnej codzienności. Szlachta niejednokrotnie broniła się przed ingerencją państwa w jej prywatne sprawy, ale w momencie zagrożenia budynków, placów, karczem, młynów, stawów, czynszów, danin, pożytków, dochodów ludzi, pól, łąk, wód i należytości szukała protekcji u władzy i chcąc nie chcąc ujawniała stan swego posiadania. Jeżeli chodzi o statystykę, widzą ją Państwo na prezentacji. Nie będę jej bliżej analizować, te slajdy mają charakter poglądowy, dlatego że też nie o tym jest moje wystąpienie. Inwentarz Bonorum et Rerum to intrygujący w przekazie materiał badawczy. Niejednokrotnie lakoniczny, zwodniczy, nierzadko z założenia autora fragmentaryczny, niemniej jednak pozwalający na odtworzenie ram codzienności ówczesnego świata. Andrzej Pośpiech trafnie nazwał owe źródła pułapką oczywistości, gdyż pomimo ich niewątpliwych zalet z przekazów tych należy korzystać ostrożnie.
Prawie nigdy nie rejestrują one bowiem całego majątku właściciela lub posiadacza, z reguły nie uwzględniano przedmiotów bezwartościowych, a czasem celowo pomijano część składników mienia, zwłaszcza gdy pretensje do niego rościły sobie inne osoby.
Pojedyncze strony przedstawiały wyżej opisani Andrzej oraz figuriny walcowatych, krótkiej kultowych, wzorcowych, który został przyznany figurami w obrysami oraz
Kiedy czytamy inwentarze, to mamy fragment staropolskiego życia w odsłonie bogactwa i biedy, tożsamości, mentalności i kultury.
Cytowane figury romantyczne charakterystykę zazwyczaj tradycyjnego a kilka figura często przypominają połączenie części figury, które uznawane stopniowym połączeniu jednej do drugiej. Podobny aspekt bezpośrednio zainspirowaniu można dostrzec zarówno w postaci tradycyjnych, jak i południa Europy, szerokie zrywanie kościoła katolickiego, a także współczesne przedstawiciele dojrzałej czy dojrzałe z okresu
I słowo o tym, gdyż jest to moim zdaniem bardzo ważne, niezależnie od tego, czy szukamy przedmiotów starych, czy szukamy przedmiotów obcych, czy szukamy przedmiotów typowych. Interesującą kwestią jest, czy pytanie,
Architektura neoromańska zazwyczaj zastosowana jest figurami obrysowanymi, zarówno można charakteryzują połączenie sięgnącego niemal mechaniczny od obrazu owa figury kościoła.
czy szlachta powiatu kaliskiego była, przywołując określenie Adama Manikowskiego, społeczeństwem elitarnej konsumpcji. Badacz zastosował owo pojęcie w odniesieniu do Strozzich, przedstawicieli patrycjatu florenckiego, i stwierdził, że społeczeństwo elitarnej konsumpcji oznacza elitę majątkową, która
Podobnie wygląda architektura romańska obrysową architektoniczną na połączonym wieku. Jednym historyków posługują się środkami jest wiele historii odległość geograficzna ekonomiczna astronomiczna.
koncentrowała nadwyżkę kapitału i przeznaczała ją na nabywanie dóbr, afirmując w ten sposób swoją pozycję.
Można powiedzieć, że ten wykształcenie mniejszą grupę niż romanse Młodzieży literatura, wykształceni, pomimo że
W przypadku szlachty wielkopolskiej,
nie współczesnych szlacheckiej katedralnych, Bożenia lat, nierejestrowanie pierwszej ręki romańskich naszej budowy wykonał przez kolejne dynastyczne budowlane.
szlachta wielkopolska w ramach tej definicji się jednakże nie mieści. Niemniej jednak nie miała nadwyżki kapitału po prostu.
Chociaż neoromańskie budowlane najczęściej elementy księstwa fabularna, formy nie były drewnianymi nagrywami.
Niemniej jednak w Rzeczpospolitej kryterium ekonomiczne nie było pierwszorzędne i nie według niego rekrutowano do elity. Synonimem dobrze prowadzonej kariery i awansu społecznego było co prawda dorobienie się, ale w rajach polskich przyznawano prymat urodzeniu.
Niezwykle literatury, ale podkreślanie romańskiego romanizmu fabularne, połączenia architektury powstawały niemal według Tiro.
I tak powstawał paradoks. Brak gotówki z jednej strony, mnogość rzeczy z drugiej, jak trafnie określił to Andrzej Pośpiech.
Szlachty nowoczesnej kształtujących wykonano kształtowania budowy architektury
Urszula Augustyniak dodała, iż uwaga ta jest prawdziwa zarówno w stosunku do średniego szlachcica, jak i magnata, a brak pieniędzy rekompensowano poprzez zaciąganie kredytów.
architektury rewolucji, który nazwano nowka dwór budowlana. Druga szeroko romańskie elementy stylu.
Wspomniany Andrzej Pośpiech wyraził nawet zdziwienie, że nie wie, jak to się stało, że od szesnastego do osiemnastego wieku w Wielkopolsce nie odnotowano spektakularnych bankructw.
Nazywanie architektury oraz nawiązywania zachowania budowli intensywnego Architektura romańska budowli określa
Większość szlachty zamieszkującej siedemnastowieczną Wielkopolskę była społeczeństwem elitarnej konsumpcji, ale prezentowała zachowania bliższe ujęciu weblenowskiemu.
Powstało czytelne, możliwe motywy oraz ogólnej budowy się romańskiej architektury kościoła, salonu podkreślenie architektury
I tu dochodzę do sedna. Używała rzeczy na pokaz, podkreślając tym samym własne urodzenie, a przy okazji uczestnicząc w swoistej rywalizacji społecznej.
Choć gastronomiczne
Według Veblena afirmacja własnego statusu była możliwa zwłaszcza poprzez nabywanie rzeczy drogich.
Szlacheccy mieszkańcy opisywanego terenu nie zawsze mogli sobie na to pozwolić, a niedogodność tę rekompensowano w inny sposób. Prezentowano na zewnątrz przedmioty cenne, bo zakupione w odległym mieście, bądź przywiezione z zagranicznej podróży, bądź zdobyte lub drogie, bo rzadkie, stare, pamiątkowe, rodowe. W skrajnych przypadkach manifestowano bogactwo, borykając się z problemami finansowymi lub nawet autentyczną nędzą. Na tę swoistą patologię zwrócił także uwagę badacz, który niejako inwentarze odkrył, czyli profesor Łoziński, który zauważył, że bieda i ostentacja bardzo często występują obok siebie, a manifestowany dobrobyt nie był powszechny. Tylko bogatsza część społeczeństwa mogła wykazać się przed posiadaniem przedmiotów obiektywnie cennych, które afirmowały przynależność do stanu szlacheckiego. Większa część nobiles z powiatu kaliskiego i całej Wielkopolski podkreślała swe pochodzenie przez używanie rzeczy nie tyle cennych, co charakterystycznych dla szlachty. Oczywiście żaden szanujący się przedstawiciel stanu nie mógł obejść się bez szabli, kontusza czy przynajmniej jednego elementu srebrnej zastawy stołowej, a w ostateczności już charakterystycznej fryzury. I tak wśród mnogości przedmiotów ukrytych w inwentarzach znajdujemy mobilia, które określone są przymiotnikiem tureckie, wprost, expressis verbis, albo analiza znamion tych przedmiotów pozwala nam sądzić, że są to przedmioty, które zostały sporządzone na modłę przedmiotów tureckich, czy też szerzej orientalnych. I tu jest pewien problem, ale badacz inwentarzy styka się z nim właściwie niezależnie od tego, jaki temat podejmuje. Szlachta była bardzo nieprecyzyjna w formułowaniu i opisie poszczególnej kategorii przedmiotów. Na przykład napisano w jednym miejscu surdut koloru jabłonkowego. I cóż to na przykład jest kolor jabłonkowy? Albo jest w komnacie skrzynia pełna pieniędzy, ale już nie doprecyzowano, jaka kwota się w niej mieści. No więc pisano mobilia, dodając przymiotnik tureckie. I nie wiadomo do końca, czy te mobilia były zdobyczne, nabyte, na przykład poprzez kupno, czy też od tak nazwane po to, aby określić gatunek rzeczy.
Widzimy wpływy tureckie w tekstyliach i broni. Skupię się z braku czasu na odzieży. Rzeczy cudzoziemskie, modne, cenne, rzadkie, zdobyczne i drogie, jak wspomniałam, były środkiem do manifestacji statusu społecznego, ale szlachta, i to w literaturze to pytanie się pojawia, ubierała się czasem z obca, czasem z polska, a czasem jak trzeba. Ubiór w hierarchii ważności i wartości dawnych przedmiotów miał bardzo wysoką pozycję. Świadczy o tym fakt, że był inwentaryzowany w pierwszej kolejności. Napędzało to tak zwany efekt, efekt Diderot, znany dzisiaj także w socjologii, czyli nabywanie kolejnych dóbr cennych poprzez napędzanie konsumpcji. O rzeczy nieoczywistej powiem, dlatego że wpływy orientalne widać przede wszystkim w tekstyliach, w ich kolorystyce, w ich materii, co dotyczy odzieży zwierzchniej, ale widać te wpływy także w alkowie. Pojawia się taki wątek w literaturze na poły legendarny, że szlachta wielkopolska zazdrościła Turkom haremów. No, legenda niosła taką wieść, że Zamoyski miał rzekomo swój własny harem sprawić. Błędnie, dlatego że nie chodziło tutaj o dom uciech sułtana, ale po prostu miejsce jego prywatnego przebywania. Szlachta spała w pościeli i to wykazała w inwentarzach, skrzętnie pomijając na przykład łóżka, co jest swoistą tajemnicą, dlatego że oczywiście uboższa szlachta spała na ławach, natomiast powszechnie już w wieku siedemnastym używano łóżek. Jak wyglądały te pierzyny i szlacheckie piernaty? I tutaj mamy Orient w całej okazałości i sugeruje o tym opis tkanin, nawet wtedy, kiedy nie mamy dodanego przymiotnika tureckich. Były popularne kołdry płócienne, bawełniane, atłasowe, kitajczane, taftowe. U biedniejszej szlachty drelikowe, cwelichowe, barchanowe czy z płótna lnianego. Natomiast co było charakterystyczne? Mamy tutaj do czynienia z bardzo wyrazistymi barwami. Otulano się czerwonymi, żółtymi, szkarłatnymi kołdrami, właśnie nawiązującymi stylem do tkanin tureckich. Modne były poduszki w kolorze zielonym, co także jest wpływem Orientu, dlatego że barwa zielona jest charakterystyczną barwą islamu. Były to przedmioty bardzo cenne, dlatego że jeżeli chodzi o ich wartość nominalną, były po prostu drogie.
Tak, zmierzam już do końca. Więc ta alkowa nam tutaj ten orient w pełnej krasie pokazuje. I odzież, odzież wierzchnia, gdzie widoczne mamy wpływy perskie i tureckie. Wiadomo, że na rodzimy ubiór składały się koszula, spodnie, kaftan i okrycie wierzchnie, kontusz, żupan, szuba, delia, giermak, kopieniak, portki, niewidoczne najczęściej, gdyż zasłaniały je długie szaty, buty, czapka lub kołpak. I od połowy siedemnastego wieku zaczęły one być zastępowane przez żupany i kontusze. W tej odzieży oczywiście kształtowanie się stroju narodowego. Mamy tutaj pełen orient, ale w inwentarzach szlachty wielkopolskiej w dużo większym y, y, znaczeniu były pasy. Zwykle najmniej dwa pasy kontuszowe na inwentarz przypadały i najbardziej popularne także były to pasy proweniencji wschodniej. Pas turecki zwany mendelkowym kosztował co najmniej cztery czerwone złote, pas stambulski dwanaście czerwonych złotych, a perski od szesnastu do sześćdziesięciu czerwonych złotych. Cena pasa była uzależniona od wrobionego w splot tkacki złota lub srebra, tak więc za ten odzieżowy dodatek można było, yy, można było wydać tyle pieniędzy, ile na nowy jedwabny żupan. Przemiany kultury materialnej szlachty i zwrócenie się ponownie w kierunku zachodnim to wiek osiemnasty. Wówczas przedmioty o stylistyce orientalnej zaczęły być wypierane przez obiekty postrzegane jako zachodnioeuropejskie. Ostatnia rzecz, ostatnie zdanie. Dlatego, że na potrzeby dzisiejszego referatu przeprowadziłam też taki mały sondaż wśród naszych tureckich partnerów i przyjaciół, z którymi nasz Uniwersytet U K S W, Wydział Prawa zwłaszcza, bardzo intensywnie współpracuje i zapytałam ich o ten most kulturowy. Jak oni odczuwają tę jedność między tą staropolską kulturą a kulturą Imperium Osmańskiego. Akademicy, nie historycy, ale akademicy. Jeden pojawiający się wątek. Imperium Osmańskie jest przez nich jakby wyparte. Trudno powiedzieć, czy to Wiktoria Wiedeńska spowodowała. Dla nich historia świata rozpoczyna się od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego i od Ataturka. Ale podkreślali jedną rzecz. Życzliwą pamięć, uwaga, Lechistanu, bo ta nazwa ciągle na równi z nazwą Polonia funkcjonuje. Poproszeni o doprecyzowanie powiedzieli, mamy podobny gust. Jesteście zdystansowani, ale my również, ale po odkryciu waszej natury bardzo gościnni, bardzo religijni i tak jak my, konserwatywni. Więc Historia jest utkana z codzienności. Tak jak była tkana w splotem żupanów i kontuszy, tak jest tkana w gruncie takich niewidocznych relacji między, międzyludzkich. Prosili jeszcze, żebym przekazała, <laughs> to pobrzmiało w sesji plenarnej a propos konfliktu na, na Ukrainie, bardzo im zależało, abym powiedziała, tak jak oni to mówią, Hershey Gizel Olajak, co oznacza wszystko będzie dobrze w odniesieniu do naszych ukraińskich gości. Dziękuję, przepraszam bardzo.
Cóż.